Hej, hej, witajcie, ja jestem już po treningu, przejdźmy sobie do kwalifikacji. Nawet nieźle mi poszło, bo zrobiłem wszystkie programy treningowe, nawet tempo kwalifikacyjne. E, mamy weekend z Australią, więc dość ciekawie myślę, strategia, tempo, zarządzanie oponami super. Jedyny duży minus jaki mamy to taki, że teraz nasz zespół w sumie jest ostatni, ale tu tego nie możemy zobaczyć. Ja oczywiście przechodzę już do kwalifikacji i już wam pokazuję.
And that's it.
Um, no tak naprawdę nasz zespół jest ostatni, więc te wszystkie upgrade'y, które mieliśmy, nie to, że nie przeszły kontroli, tylko tak naprawdę jeszcze biegną, więc no, trochę to, to jeszcze zajmie, ale widzę, że jesteśmy blisko piątego poziomu, czyli możemy już kolejnego sponsora dla naszego bolidu chyba zaraz wybrać.
And a warm welcome, everybody. We're here in the...
Um, aha, nie mogłem tego, bo pominam od razu tu. Hmm.
Right, I've got a little bit of an electrical problem at the moment.
No dobra, widzę, że mamy awarię.
We're working on it, so don't worry. We're gonna get you out there as soon as possible.
Pamiętam, że kiedyś miał padać yy, i to chyba w kwalifikacjach jednych będzie może padać, tylko to zabawne K jeden, K dwa, Q trzy. Mm, a, a nie, to trening trzeci miał padać. No dobra, opony się dość szybko zużywają, ale ustawienie mam fajne. No zobaczymy, tak naprawdę jestem tym ostatnim, tak jak mówiłem, więc nie liczę na więcej niż na jakieś... Czy jest dwadzieścia dwa, nie wiem, może osiemnaste miejsce? Zobaczymy, przyspieszymy. Oni już teraz będą zjeżdżać, to można fajnie wyjeżdżać. Może jeszcze chwila, Albon tu przejedzie tylko, dobra. Wyjedziemy sobie na tor, żeby zobaczyć, bo ustawienie powinniśmy mieć to samo.
Standing by.
I teraz widzimy, że też inni kierowcy wyjeżdżają, drudzy jakby danego zespołu. No i zobaczmy, wziąłem też parę pitu, y, tipów od Brandona Lighta, jeżeli chodzi o to, jak jechać szybciej, jak sobie tu ustawić e, force feedback i wszystko, żeby tak naprawdę nie tracić czasu. I tam prawie wszystko się na zero ustawia.
Being pushed down to P twenty-two. Understood, copy that.
No dobra, opony w miarę rozgrzane.
Nie zmieniałem jeszcze na nową skrzynię, silnik i tak dalej, bo stwierdziłem, że jeszcze ten weekend, jak jestem ostatnim zespołem, to chyba nie ma sensu, no bo to i tak raczej w punkty nie wpadnę. Chociaż podczas treningu też widziałem, że oni na przykład tu wypadają pod koniec pierwszego sektora, gdzie Albon w tym roku się rozbił, a w, ten, w tą pułapkę żwirową. Hamilton mi też zablokował, jak robiłem jeden program treningowy koła przed tym zakrętem, gdzie jest teraz przeciwnik przed nami, chyba Magnussen. Tutaj zablokował, pojechał prosto, więc myślę, że może być ciekawie, jeżeli o to chodzi. Dobra, lecimy. No już prawie całą baterię zużyłem. Magnussen zjechał. Ósme miejsce.
Less than one lap of fuel left now. The tank's pretty much empty.
No proszę. Tego się nie spodziewałem. O, szeroko, ale on chyba nie jedzie szybkiego kółka. A gdzie jest kolega zespołu?
They're currently twenty-first. Okay, so their best lap so far, one eighteen point eight.
No i ciekawe, jakie mamy zużycie opon po tym jednym kółku szybkim. Nie duże wcale.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
No a może wejdziemy nawet do Q dwa. No powiem wam, że tego się nie spodziewałem. Myślałem, że ciut mogę jeszcze szybciej pojechać, ale oni też tutaj... Zazwyczaj drugie kółko jadą o wiele szybciej, więc... Jakaś ewolucja toru, nie? Opony szybciej rozgrzane. O, Porsche przyblokowałem? Ostatni, a może to nie było jego szybkie kółko. Dobra. Ale nie powtórkę, chciałem zjechać do toru, ale nie. Szybciej kliknąłem prawym niż lewym, dobra. Spójrzmy, spójrzmy. Um, czas, dziewięć minut, ósme miejsce. Jaki jest margin? Pół sekundy. Trzeci sektor mam słabe, zawsze mam tu słaby trzeci sektor. Pierwszy sektor to tam robię różnicę i w drugim. W tych dwóch, a w trzecim trochę tracę. Trzeci poprawię to nawet jadę szybciej, tylko Verstappen szybszy chyba ode mnie w pierwszym sektorze. W drugim, no tak jak ci najlepsi jadę, podobnie. No a trzeci to pół sekundy do Verstappena, więc... No ale tak czy inaczej, ten ogólny czas jest, jest niezły. Dobra, to przejdźmy jeszcze raz, zrobię szybkie okrążenie tym razem, no bo już nie chce mi się jechać na używanych oponach, bo myślę, że szkoda tych softów innowych. Dobra, jest hot lap. Podobnie, tracimy ciut. O, ła. No i zepsułem opony. Już do niczego. To może weźmy jedne nowe, to chociaż wejdziemy do Q dwa, nie wiem. <laughs> Hmm.
Jeszcze raz. Nie chcę przewijać milion razy po prostu, więc... Ciut za mocno na gaz. Ciut poprawiłem trzeci. Ciut się poprawiłem finalnie. Do Leclerca nawet niewiele tracę. Dobra, zostawiamy. Zostawiamy, przewijemy, zobaczymy, jak to pójdzie, czy przejdę dalej. A, już koniec akurat. Dziewiąty, czyli spokojnie bym przeszedł. I zobaczmy, jaki jest czas, żeby wejść do Q trzy. Chociaż oni zazwyczaj... Może tak, w F jeden Manager nie zawsze to się zmienia, natomiast tutaj, pamiętam z poprzednich wersji, zazwyczaj trzeba było wykręcić lepszy czas, żeby wejść. Że więcej jakby ryzykowali. Tutaj mamy dziewiąte miejsce. Pół sekundy tak naprawdę do szesnastego. Czyli jakieś poniżej jeden siedemnaście trzy to powiedzmy, że to mnie satysfakcjonuje, tak? Porsche ostatni. O Jezu, no słaby czas. No to jest dziwne. To albo ja jestem o wiele lepszy, albo po tym update'cie, który zrobili, bo to jest pierwsza rozgrywka moja po pierwszym update'cie, takim większym, gdzie jeżdżę, więc może, może. No dobra, to najpierw na tych używkach przejedziemy, a później pojedziemy na dobrych kółkach, oponach. <laughs> Ale tam krawężnik zawadziłem, trochę za dużo gazu. Ale mam więcej baterii na tę prostą, to może nadrobię ciut.
Right, that's us down into P sixteen now.
Uuu, słabiutko. siedemnaście osiem. To może walka o piętnaste miejsce przy tym czasie. Pewnie ostatnie. No Hulkenberg jest szybszy i zostali no tylko lepsi, więc okej. No dobra, to bierzemy te nowe sofciki i spróbujemy. Kurde, miałem siedemnaście dwadzieścia sześć chyba. To teraz nie wiem, co tak słabo poszło. A może przez ten oversteer tam.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
No lepiej, ale nie na Q trzy. Ale to chyba nie był tak dobry czas. Nie widzę, chyba trzy, siedemnaście trzy, czyli ciut gorszy niż miałem w Q jeden. No ale myślę, że więcej nie wyciągnę, też nie mam opon już, więc nie ma co nawet powtarzać. Czyli pewnie skończę na jakimś trzynastym miejscu. No ale mam szansę na jakieś tam punkty, czyli mówiłem poniżej siedemnaście trzy będzie Q trzy, ale nie ma, no nawet tutaj dwa musiałoby być, czyli ciut szybciej pojechali. Hulkenberg i tak słabo. No nie wiem, no zapowiada się dobrze na wyścig. Przewiniemy, e, zobaczymy jak to, jak to finalnie się tutaj ułoży. Pewnie coś tam mm, spadnę, myślę, że Stroll nas wyprzedzi, myślę, że ci z tyłu raczej nie, ale widać, że przed, e, tymi kierowcami, co mają podobny performance, to jestem dość, e, daleko, bo cztery dychy, ale wiadomo, że tutaj jak się ciśnie, a jak się żo-, zarządza oponami, to też będzie inaczej podczas, y, wyścigu, no ale jedenaste miejsce, biorę to w ciemno. No i oczywiście dzięki za dziś i zapraszam na Grand Prix za chwilkę.